Opierając się o kryteria technik produkcji i sposobów przetrwania, można wyróżnić parę typów społeczeństwa. Pierwszym typem jest społeczeństwo pierwotne, inaczej myśliwsko-zbierackie, które właśnie swoją egzystencję zawdzięcza myślistwie, zbieractwie, a także rybołówstwie przy użyciu takich prostych narzędzi z kamienia i drewna. Członkowie takiego społeczeństwa utrzymują gospodarkę na minimalnym, potrzebnym do przetrwania po prostu poziomie. Podstawową organizacją społeczną jest związek rodzinny, który opiera się na więziach ze wspólnego pochodzenia i pokrewieństwa. Również i ten podział pracy przebiega według takiego schematu ról przypisanych tradycyjnie kobietom i mężczyznom. Tutaj jako przykład przedstawiłam kadry z filmu Walka o ogień. Myślę, że faktycznie ten film pokazuje ten proces zdobywania umiejętności rozniecania ognia, ale też i te wątki poboczne, czyli na przykład proces mieszania się kulturowego różnych plemion. Piękna scena, kiedy jeden z bohaterów dopiero uczy się, czym jest śmiech i tą wartość wyrażania ekspresji. On dopiero to nabywa przy spotkaniu się z przedstawicielką innego plemienia. Bardzo, bardzo wartościowy film, bardzo ciekawy film i bardzo dobrze obrazujący właśnie te cechy społeczeństwa pierwotnego. Kolejnym typem społeczeństwa jest społeczeństwo tradycyjne, inaczej typ społeczeństwa kopieniackiego, rolniczego i chłopskiego. Ono swoje bytowanie opierało przede wszystkim na roli i hodowli. Tutaj od razu przejdę do przykładu, bo jako przykład podałam kadry z wycieczki do Hobbitonu w Nowej Zelandii. I tak naprawdę od razu to narzuciło mi się jako ten przykład społeczeństwa tradycyjnego, bo przecież Hobbit to uwielbia wszystko to, co wzrasta. On uwielbia właśnie ogrodnictwo, hodowlę zwierząt, także takie proste i spokojne życie. To, co jest przypisane do społeczeństwa tradycyjnego, może niekoniecznie do hobbitów, bo to przecież przykład Taki science fiction, fantasy. Natomiast do społeczeństwa tradycyjnego przypisane jest również wykorzystywanie energii naturalnej, na przykład z wiatru i wody. Ludność mieszka głównie we wsiach skupionych wokół większych dworów czy folwarków. Natomiast tutaj już występuje takie zróżnicowanie regionalne, bo poszczególne części kraju różnią się swoimi zwyczajami czy też językiem. Również i struktura społeczna nie dość, że jest zróżnicowana, bo każdy pełni jakąś rolę społeczną, to jeszcze przyjmuje taką zinstytucjonalizowaną formę. Kolejnym przykładem trzeciego społeczeństwa jest społeczeństwo industrialne. Ono jest związane z rewolucją przemysłową rozpoczętą w osiemnastym wieku w Anglii. I co za tym idzie? Głębok-, za tym idą głębokie przemiany w strukturze społecznej, proces bardzo przyspieszonej urbanizacji, a jednocześnie wyludniania wsi. Do te, dla tego typu społeczeństwa cechą charakterystyczną są takie rosnące nierówności materialne, ale i duża ruchliwość społeczna tego typu pionowego, czyli przybierająca postać awansu bądź też degradacji społecznej, zawodowej. Jeżeli chcecie bardziej szczegółowo dowiedzieć się, czym jest ruchliwość społeczna, to zapraszam do mojego poprzedniego filmu dotyczącego właśnie ruchliwości, ksenofobii, anomii społecznej. Tam wszystko wyjaśniam w dużo bardziej szczegółowy sposób. Jako przykład dałam tutaj film Andrzeja Wajdy, kadry z filmu Ziemia obiecana. Jest to film o tyle ciekawy, że po pierwsze dla nas interesujący, bo dotyczy sytuacji w Polsce, a po drugie, oprócz tego, że bardzo dobrze obrazuje ten rozwój fabryk, tego przemysłu, to wchodzi do tego taka kiełkująca sfera finansowa, czyli oprócz tej gospodarki realnej wchodzimy też w ten wymiar finansowy tworzenia się rynków kapitałowych, czyli troszeczkę taki początek procesu formowania się tej sfery wirtualnej. Kolejnym typem społeczeństwa jest już społeczeństwo postindustrialne, czyli inaczej postprzemysłowe. Tutaj głównym przedmiotem produkcji nie są w ogóle przedmioty o takim charakterze materialnym, tylko raczej tym dobrem głównym są informacje i usługi.
Ta produkcja, proces produkcyjny opiera się na zdobyczach technologicznych, automatyzacji, komputeryzacji, robotyzacji. Tutaj ym, przeważa ta liczba pracowników zatrudnionych w sektorze usług nad tymi, którzy pracują na przykład w przemyśle czy rolnictwie. Na tym etapie kluczową rolę zaczyna odgrywać wiedza i to właśnie jej zdobywanie, przetwarzanie i stosowanie w praktyce decyduje o sukcesach nie tylko jednostki, ale i ogółu społeczeństwa, a także w tym wymiarze makro całego państwa. Tutaj charakterystyczna jest bardzo ta ruchliwość społeczna w obu kierunkach, czyli zarówno pionowa, jak i pozioma, a także występuje zjawisko tolerancji dla różnych stylów życia. Jako przykład podałam tutaj kadry z filmu Wall Street, z tej starej wersji filmu, bo nie jest to Wilk z Wall Street, tylko ta, ten film z lat dziewięćdziesiątych, ponieważ on już tutaj pokazuje, że właśnie ta informacja i umiejętność jej pozyskania, wykorzystania jest tym głównym dobrem społecznym. I przechodzimy do ostatniego typu społeczeństwa, które można powiedzieć, że ma swoje podkategorie. I przechodzimy do społeczeństwa współczesnego, ponieważ takie głębokie zmiany w funkcjonowaniu i formie społecznej dokonują się no, w czasie rzeczywistym. My wszyscy w tym uczestniczymy. Co jest ich przyczyną? Czynniki kulturowe, technologiczne oraz polityczne. I pierwszą taką kategorią społeczeństwa współczesnego jest społeczeństwo otwarte. Tutaj termin ten wprowadził Henri Bergson, natomiast rozpowszechnił go Karl Popper w swojej pracy Społeczeństwo otwarte i jego wrogowie. Jest to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. I tak naprawdę w tym społeczeństwie poszczególne osoby same podejmują decyzje oraz same ponoszą odpowiedzialność za swoje decyzje. Oprócz posiadania tego pełnego prawa do decydowania o swoim losie, aktywnie uczestniczą w takim procesie współzawodnictwa po to, żeby uzyskać ten status społeczny. W tym społeczeństwie otwartym dominują tak samo jak wcześniej postawy tolerancji, poszanowania różnorodności kulturowej, religijnej, rasowej, światopoglądowej. Natomiast taką podstawą polityczną tego rodzaju społeczeństwa są prawa i wolności obywatelskie, które negują wszelkie przejawy dyskryminacji społecznej. Jako przykład dałam tutaj kadry z filmu W pogoni za szczęściem, bo myślę, że ten film bardzo dobrze ukazuje i ta postawa bohatera odgrywanego przez Willa Smitha bardzo dobrze pokazuje, że sami jesteśmy odpowiedzialni za nasz los i tutaj ten ojciec po prostu robi wszystko, byle jego syn miał możliwości tego awansu społecznego. Myślę, że tutaj ta wolność podejmowania decyzji i odpowiedzialność za decyzji, za decyzję jest naprawdę bardzo dobrze w tym filmie ukazana. Kolejną taką cechą, kategorią społeczeństwa współczesnego jest społeczeństwo konsumpcyjne. W społeczeństwie tego typu usługi, kultura, wiedza, teorie naukowe to wszystko może być obiektem wymiany czy też przedmiotem transakcji handlowej. W tym typie społeczeństwa konsumpcja odgrywa kluczową rolę. Społeczeństwo takie wymaga, aby jednostki stały się wiernymi konsumentami, a także podporządkowały konsumpcji każdy przejaw życia społecznego. Tutaj pierwszym filmem, który od razu przyszedł mi na myśl, było Factory Girl, czyli dziewczyna z fabryki, bo to pokazuje historia Edie Sedgwick, pokazuje nam, jak bardzo ten pop art, twórczość Andy'ego Warhola, jak tak naprawdę on to wszystko przewidział, w którą stronę idzie społeczeństwo, czyli w tym kontekście konsumpcji, masowości. Przecież cały, cały jego proces tworzenia obrazów, gdzie wiele motywów miało po kilka wersji, bo mówił dlaczego nie. Uważał, że proszek do prania Brillo i Coca-Cola są również przedmiotem i dziełem sztuki. Myślę tutaj, że właśnie ta historia Warhola, całej jego fabryki twórczości bardzo dobrze kulturowo pokazuje nam, czym jest właśnie ten typ społeczeństwa konsumpcyjnego. Następnie mamy tutaj społeczeństwo informacyjne, czyli takie, w którym podstawowym towarem jest informacja, również jako to dobro niematerialne, mające szczególne znaczenie. I rosnący dostęp do najnowszych środków przekazu sprawia, że w sumie każde społeczeństwo przekształca się w społeczeństwo informacyjne. W związku z tym też bardzo szybko rośnie liczba profesjonalistów zatrudnianych w przetwarzaniu i przekazywaniu informacji. Rozwój właśnie tych kwalifikacji związanych z informatyką staje się gwarancją sukcesu osobistego jednostek, a także warunkiem rozwoju danego kraju. Tutaj jako przykład dałam film Snowden. Nie wiem, czy poznajecie, ale myślę, że właśnie umiejętność pozyskania informacji dzięki nowoczesnym technologiom, ten film pokazuje, co się stanie, kiedy takie informacje wypłyną. Natomiast myślę, że sam proces pokazany w tym filmie, on bardzo dobrze obrazuje, jakie cechy posiada właśnie społeczeństwo informacyjne. I jeżeli chodzi o kolejny, kolejną cechę społeczeństwa współczesnego, możemy powiedzieć, że jest to społeczeństwo masowe. Termin ten stosowany jest przez krytyków współczesnej kultury zachodniej na określenie społeczeństwa biernych odbiorców. Oni odznaczają się takim brakiem i rozkładem więzi międzyludzkich, a także rezygnacją z wartości oraz tradycji. Tutaj zjawiskiem występującym powszechnie jest konformizm, zanik indywidualizmu oraz dążenie do wzajemnego upodabniania się. Można powiedzieć, że z tym, z tą cechą społeczeństwa masowego wiąże się pojęcie kultury masowej, czyli takiej ujednoliconej, prostej, komercyjnej, ale też i łatwo przyswajalnej przez szerokie kręgi odbiorców formy kultury. Wszystko, co jest miłe, łatwe, nie trzeba tutaj poświęcać mu większej refleksji, jest po prostu łatwiej aplikowalne do świadomości współczesnego społeczeństwa. Jako przykład trafnie bądź nietrafnie dałam tutaj kadry, urywki z filmu o rodzinie Kardashians. Nie wiem, czy się tutaj zgodzicie ze mną, natomiast faktycznie być może ta rodzina jest takim symbolem społeczeństwa masowego. Jedyne, co by mi się nie zgadzało, to być może ten zanik wartości rodzinnych, bo oni tutaj chyba akurat hołdują tym wartościom rodzinnym. Natomiast no, faktycznie skala, w jakiej jest ta rodzina popularna, jak też podlega tej konsumpcji, myślę, że oraz to upodabnianie się do siebie, tak? Myślę, że oni tutaj mogą być faktycznie tym symbolem społeczeństwa współczesnego i tej cechy masowości. Za dzisiaj dziękuję za tą część i zapraszam Was na kolejne części.